Hejo, jest 7 rano, w sumie nawet za 15, a ja już na nogach. Bo jedziemy nad wodę. Ja wymyśliłam w sumie niedawno, żebyśmy pojechali samego rana. Miałam jechać sama, ale w końcu rodzina jedzie razem ze mną, więc z jednej strony fajnie, z drugiej strony wolałabym też sama pojechać, bo lubię jeździć sama. No ale jedziemy wszyscy razem. Tylko zaraz się przebiorę, zjeść śniadanie i o 8 chyba mamy wyjechać. Biorę tak samo sobie koc, bo przez całą noc sobie nie spałam, więc może sobie usnę na kocu. Ale w sumie wątpię. Ja tak mówię zawsze, a później wychodzi inaczej. Ale wziąć wezmę, bo może i się prześpię. Ale tak samo sobie miałam powiedzieć. Jest chyba z 20 ile stopni ma być dzisiaj, więc kąpać się wcześniej nie będziemy, przynajmniej ja. Ale zawsze można pochodzić po wodzie, co nie? W niedzielę w tą, dzisiaj jest sobota, to jutro. Jest Dawid Kwiatkowski niedaleko mnie, ale raczej nie pojedziemy. Żebym pojechała, no wiadomo, jak ja koncerty, to ja pierwsza. Więc tak idę jeść i później się przebiorę jeszcze. I tyle. Bo już w sumie spakować się spakowałam, co mam wziąć. Ubrania sobie przygotowałam, które będę ubierać. Ale fajnie tak wstał, ale rano wstać, bo dopiero słońce wschodzi, już jest słońce, no ale tak wiadomo, jak ja wstaję gdzieś koło 9, 10, a wstać o 7 to jest różnica. Więc tak fajnie dopiero dzień się budzi do życia. Już po śniadaniu. Zjadłam, przyszłam do pokoju i w sumie malować nie będę, bo jest za gorąco. Myślałam, że wyjedziemy tak, że jeszcze zdążymy przed tym upałem dojechać, a już za późno, już słońce wyszło i jest za ciepło. Nie wiem, się męczę, będziemy jechać. Miałam się właśnie malować, ale w sumie się właśnie od samego rana już ktoś coś żnie, więc z jednej strony dobrze, że stąd jedziemy. Bo tak to bym spać nie mogła. Ale mniejsza. Miałam się malować, a w końcu dałam sobie w sumie tylko na twarz to takie, ale tak ładnie to pachnie, to jest, jak to się nazywa? Serum. To jest chyba jakieś jagodowe, tak pięknie pachnie. I tylko sobie wzięłam korektor, bo mi jakieś krosty powychodziły. Tam się okres zbliża. I nie będę się tak to malować. Myślałam rzęsy, ale jak jest tak gorąco, to nie, bo zatrę oko i w ogóle. Więc się maluję i zaraz jedziemy, bo już mieliśmy jechać o 8. Mam 10 minut.
A my nadal siedzimy nad wodą. Przyjechaliśmy gdzieś chyba po 9, a już jest prawie 16. No, za 20 16. Rodzina poszła do wody, a ja sobie siedzę, bo mi się jakoś nie chce. Ale chyba zaraz może wejdę, ale raczej tak, że cała to kąpać się nie będę, bo mi się nie chce. Miałam się przespać trochę, to poleżałam, ale w sumie nie mogłam usnąć. Ale tak fajnie się leży, jak tak słychać szum tamy. O, widzę, że chyba jednak będą się kąpać w sali. A mieli nie, mówili, że nie, już raczej nie wejdą w sali. Tylko że po prostu, żeby pochodzić po wodzie. A jednak widzę, że brat wszedł. Drugi też idzie teraz, żeby będą się kąpać. Ja chyba zaraz pójdę, ale tylko właśnie sobie tak pochodzić, żeby się ochłodzić. Bo teraz w sumie coraz cieplej się robi. Ale pomału zaczyna mi się już nudzić. No bo jednak jesteśmy tu od samego rana, więc co przez tyle czasu mam robić? Wzięłam sobie głośnik, miałam sobie w sumie włączyć coś, jakąś muzykę. Ale chyba jednak pójdę do nich. Ale z drugiej strony też nie wiem, czy zostawić te rzeczy i pójść. A oni chyba już wracają. Mama widzę, że wraca. Więc chyba pójdę tak niedaleko tutaj, żeby widzieć wszystko, żeby nam nikt nic nie ukradł. Myśleliśmy tak samo, żeby pojechać, że i myśleliśmy, bo jest festyn tutaj niedaleko, więc albo pojedziemy, albo i nie, albo do cioci, bo jeszcze ona tak samo tu niedaleko, niedaleko mieszka, albo do domu. Ale tutaj już na serio nudno i nie ma co robić. Tylko byliśmy na początku, tylko na chwilę do wody weszliśmy, no i teraz cały czas siedzimy tutaj przy stole. Coś jedliśmy, no bo jak z samego rana przyjechaliśmy, to już nam się jeść chciało. Za chwilę tak tyle tu os lata, mrówek chodzi, że się jeść nie da. I piłam tą kolę razem z pszczołą, <laughs> bo się nie da inaczej, bo mi do kubka wlatuje. Ale chyba jednak nie będę włączyć tej muzyki, tylko jak oni później przyjdą, idę do wody. Coś nagle to mnie obserwują z wody i nie mogę, ale zmieniłam grafikę jakby tą taką z tyłu na kanale, więc możecie dać znać, jak się wam podoba. W sumie nic takiego, ale zmieniłam, jest inna już niż była. Ja już do domu przed chwilą przyjechałam. Rodzina jeszcze tam na w tyle została. Wiecie, co się stało? Musieliśmy chyba ponad 11 km wracać na piechotę, bo przebiły się dwa rowery, czy przebiły i w jednym się jakoś przerzutki zepsuły, że nie dało się jechać, a w drugim Opona się przebiła i musieliśmy po prostu wracać 11 ponad kilometrów, mam po prostu bąble na palcach, ale chociaż śmiesznie było. Zrobiliśmy sobie taką <laughs> pielgrzymkę, muzykę sobie włączaliśmy po drodze. Więc śmiesznie było, ale już po prostu jesteśmy wszyscy zmęczeni. Ja już wzięłam rower i gdzieś z kilometr od domu i zostawiłam, a oni będą prowadzić te rowery. Bo po prostu miałam dosyć już <laughs> całej tej podróży, już po... Śmiesznie było, ale mówię, że jak wyjechaliśmy gdzieś po 8, no i jest 20 po 22 i jestem dopiero w domu. Kurczę. Więc mi się już po prostu nie chciało. Tym bardziej, że mówię, że już mam bąble po prostu na nogach, bo tyle szliśmy. Taka pielgrzymka po prostu. Ale śmiesznie było, fajnie. Fajnie spędziłam dzisiejszy dzień. Mimo że mało spałam, to było na serio fajnie. A właśnie, popsuły się dwa rowery, a teraz szliśmy i popsuł się jeszcze prawie trzeci. Oczywiście nimi. Chłopakom wszystkim. I ten. I teraz się właśnie trzeci zaczął jakoś tak coś w kole tak uderza strasznie. Ale wróciliśmy już, znaczy wróciłam. Idę zaraz szybko się ogarniać i do łóżka, bo oni przyjadą, też będą chcieli to samo. Już po prostu mówili, że są tak zmęczeni, że chyba zrobią sobie dzisiaj dzień dziecka i nie po prostu i pójdą od razu spać. Ja też jestem po prostu zmęczona tym dzisiejszym dniem, bo mówię, że wstaliśmy, prawie nie spałam, pojechaliśmy tak wcześnie. No i jeszcze musieliśmy tyle prowadzić te rowery, po prostu jak taka pielgrzymka, aż głupio było tak prowadzić rowery, jak jednak mieliśmy je. No ale jak oni nie mieli jechać, to musieliśmy wszyscy razem, a nie, że my sobie pojedziemy, oni będą sami. Jak się zepsuje jeden rower czy dwa, to wszyscy razem. Jeden za wszystkich, wszystkie za jednego. <laughs> I w ogóle zrobiłam wczoraj babeczki takie w sumie z przepisu, jak zawsze robię, i dodałam jagody. I fajnie też wyglądają. Ja wam pokażę. Nie wiem, czy nawet będę to jadła. Ale są po prostu fioletowe w środku. To będzie widać? Widać. Są fioletowe. I ja nie wiem, czy to zjem. Po prostu nie jestem już głodna. Bym poszła spać. Ale tak. I co się w sumie dzisiaj działo? Właśnie, bo się te rowery zepsuły i to było w sumie w tym samym momencie. Wchodziliśmy po taką górkę i zaraz jeden mówi, mojej mamy facet mówi, że mu się rower zepsuł, przebiła mu się opona, a zaraz mój brat mówi, że no mi się przerzutki zepsuły i dzisiaj nie może tak samo jechać. No to my oczywiście, no co robimy? Musimy iść z buta po prostu. I tyle, no serio, tyle kilometrów musimy przejść, że no ja nie wiem, ja jutro wstanę i jak będzie w ogóle, czy nie będę chora, w ogóle tak samo mnie gardło boli. Bo teraz w sumie było zimno, nie chciałam się już bluzy ubierać, bo jak cały dzień już chodziłam w tym, to już nie chciałam bluzy ubierać.
I mówię, że w jednym momencie, a teraz jeszcze trzeci się rower zaczął psuć. Mam nadzieję, że mój się jutro nie zobaczę, że nie będzie też przebita jakaś opona, bo nie wiem, co zrobię, ale po prostu masakra, bo że musieliśmy, myśleli, że my normalnie wrócimy już do domu, a tutaj się rowery zepsuły. <laughs> Ale nie no, serio, myślałam, że będzie gorzej, a było serio śmiesznie z głośnikiem na całe fulla, wracaliśmy. Było chociaż zabawnie, każdy żartował. Nie, że się będziemy smucić i będzie ten, że się coś stało. My się cieszyliśmy i <laughs> szliśmy całą drogę, słuchaliśmy muzyki, cieszyliśmy się, więc dobrze, że chociaż humor dopisywał. I no w sumie tyle, wróciłam i oni zaraz gdzieś tam pewnie zaraz też wrócą. I tyle. Ogólnie mówiąc, było fajnie. <laughs> Serio fajnie, fajny był ten dzisiejszy dzień. I co? I kończę już ten film, więc dziękuję każdemu za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapek w górę, jakiegoś komentarza. No i tyle. I czekajcie na następny film, bo na pewno będzie, bo jadę w piątek z babcią znowu do lekarza i w sobotę jadę na koncert Magdy, więc tak bardzo się nie mogę doczekać, bo już chyba dwa filmy dodałam z koncertów jak Magdy, jak jechałam, więc widzicie, ile mi to szczęście daje. Więc na pewno będę znowu się nagrywać, żeby mieć na pamiątkę, bo lubię wracać do tych filmów. Więc tak, do zobaczenia w następnym odcinku. Bajo!